Siemano, tutaj Rifi z tej strony. Stworzyłem swój link na G dwa A. Możecie kupować tutaj gry, antywirusy Windows jedenaście albo Windows dziesięć. Polecam naprawdę. Niektóre ceny są zajebiste, tak, tak, tak samo promocje, tylko polecam. Siemano, to Rifi z tej strony. Mm, teraz trzeba nagrać siódemeczkę polską, niszczarkę. Yy, Kowika? Nie wiem. Dobrze, dobrze go nazywam? Kowika? Jo, dobrze jest. Powiem wam tak. Yy, tym niszczycielem miałem fajną historię taką, że no dla mnie ten czołg jest za wolny. Były takie różne sytuacje, że yy, no dałem się kilka razy objechać, to tamto i ale yy, siódemeczka jest fajna. Fajny pancerz też ma, bo czasami odbije, czasami nie. To też zależy jaka, jaka jest sytuacja. Yy, co jeszcze? Działo. Działo jest nawet spoko. I po, po pierwsze, siódemką jeszcze nie musicie grać tak bardzo agresywnie, nie? Ale ja będę grać, bo trzeba się pomału, pomału uczyć się. Yy, dopiero od ósemki można grać tak bardziej agresywnie, tylko to jest lipa, że niektórzy was przebijają z, z goldzika. Ale obrażenia są fajne, jak ktoś tak z was podjedzie, to przeciwnika bach, za pięćset, nie? Możecie nawet walnąć. I to jest uczucie fajne, nie? Bardzo fajne. I, i co jeszcze? Yy, ósemka ma takie, takie coś, że bardzo szybko ładuje. To, to mi się podoba, tylko jest ba, yy, mułowata. Skręty ma dobre, jak nie wiem, trzymacie W, skręc, nie wiem, skręcacie w lewo albo w prawo, jest ok jeszcze, nie? Yy, siódemka miałem taki problem, że mułowata jest chyba go, gorsza niż ósemka. Tylko mam dwa razy paliwko, nie? Te słabsze i te mocniejsze paliwko. Wyposażenie mam takie. Zapasy, amunicja, kto jak woli. Pancerz. Pancerz mamy. Przód dwieście dwadzieścia pięć, no to nawet jest spoko, tylko co, bo, co najby, najbardziej mi boli? To. I co jeszcze? Jak, jak ktoś przeładuje goldzikę, no to przebija was, nie? Boki osiemdziesiąt pięć, tył czterdzieści. Nie, nieźle, nie jest gorzej. No, ja uważam, że ta siódemka jest taka średnia, bardzo średnia, nie? No dobra, lecimy z tematem. Zagram, nie wiem, tak dwie albo trzy pitewki, nie? Same siódemeczki, na, nawet jest spoko.
I co jeszcze mnie najbardziej boli jeszcze? Długo ładuje te, te działo, nie? Dwie szósteczki jeszcze nawet są. Gramy bardzo agresywnie. Zobaczmy, co z tego będzie. Jak coś, to ktoś kampi tam z tyłu. Po ciężki dostał. Szóstka moja ginie. Ała. Yy, tą szóstkę można nawet walnąć. To trzeba dobrze wycelować. To w gąskę poszło. Tylko najbardziej się boję tego niszczyciela, nie? Tam szóstka to tam pół biedy jest, nie? Bez kitu wam mówię. Nawet fajnie wchodzi, nie? Oho. Ojojoj, ojojoj. Zabolało. Zabolało. Ładnie dostał. Mi się wydaje, że nie, nie damy radę. Nie damy rady. Tylko to chyba dogonić. <clears throat> Była okazja go jebnąć. No nie wyszło. Dobra, Esa. Esa, Esa, Teresa. Ajajaj. Mogło wejść.
Tam niby jest I S A, ale... Czy by to weszło? No we mnie weszło, nie? Dobra. Ciach. Dobra. Jestem. Mogło być lepiej. Ale tak wyszło. Ble. Nie wiem, podjechać na... Na ciężkie czy tam? Nie wiem. Są ósmeczki, nie? Oho, oho, oho. Ale nie tutaj. No właśnie. Bez problemu weszło to we mnie. Jest ten. Ojeny! Ale bym dostał. Głupio. Bez kitu wam mówię. Weź tego pindola. Dobra. I po co? Ale tam dostał. Ojeny, ojeny. Ja też dostałem, tylko trzeba też zaznaczyć, że to jest magazynek. A ja dostałem, nie? Ale ta mapka jest paskudna do gry. Bez kitu wam mówię. Ona nie jest zła, ale walka po środku jest bez sensu tutaj.
Paskudnie. Dobra, lecimy. Yy, tamta pitewka była niezaplanowana. Mogło, powinno być tutaj lepiej, ale kto walczy w środku, nie? Tej mapki, nie wiem. Ech. Ósemki. Będzie ciężko e, agresywnie grać, bo ósemka chyba bez e, golcika cię przy, e, no. Będzie was przebijać się. Mnie też. No. Ten czołg jest fajny na szóstki, na siódemki, ale na ósemki nie. Jak ja zobaczyłem ósemki, ojej. A tak mogło być pięknie. Wjechał już na bazę. Nie wiem, mi się wydaje, że popełnił błąd straszny. No, pozwól mu się cofnąć. Aha, okej. Co ten ziomek tutaj robi, nie wiem. Tutaj mamy T trzydzieści cztery, ale czy zdążę podjechać? Żeby ona dostała? T trzydzieści. Niby dostała. Ale co mi to daje? Że dostał. Jak pitewka może być za zaraz przegrana. No. Ósemka ma pancerz, no. Fajne, spoczko nawet. Ojej, nie będzie bolało. Dobra. Telepałem się i się udało. Tylko czekaj to chwilę. Chciałem się cofnąć lekko. I takie pitewki są, nie? Dzisiaj. Ale dostanie od boku, patrzcie. Patrzcie teraz. Jak ósemka dostaje od siódemki. Co to było? Okej. Można i tak, nie? Jednego mniej.
Może coś z tego będzie, ale nie wiem. Chyba nie. Nie ma opcji nawet. Ziomek tak za bardzo nie obserwuje, co koło niego się dzieje. A może... Może będzie wygrana? No. Ojej, jaką gra. Dziwnie gra. Bez kitu. Ile już po nim jest? Nie. Na, to nawet nie będzie wygrana. T trzydzieści cztery. Ten ma full, full życia. Jeszcze to jest magazynek. Mm. Będzie lipa straszna z tego. I ziomeczek chyba jest na magazynek. Nieby się cofnął. No to już jest po nim. Za dużo błędów. Bez kitu wam mówię. No. Objechali nas. osiemset. No. Poszło gorzej niż myślałem, nie? Bez kitu wam mówię. No dobra. Hmm, chyba tylko jedna taka pitewka fajna była, nie? <clears throat> Hmm. tysiąc czterysta tylko, nie? Potem przegrane. No, no spatrzcie, ja dzisiaj grałem. I nawet wczoraj troszeczkę, nie? Ale dzisiaj. No tak. Yy, sześćdziesiąt procent przegranych, czterdzieści procent wygranych, nie? Nie wiem, zagrać jeszcze jedną czy nie? Dobra, zagram. Zobaczymy, jak to w ogóle będzie, nie? O, ósemki. Nie wiem. Yy, czy to się w ogóle opłaca grać agresywnie, nie? I to jest takie pytanie.
Isu. No to jedziemy. No, pokaż go. Ale ty umarłeś, chujowo. Dobra, dostał. Ale po co on z nim... Nie wiem. Na wymianę szedł? Nie mam pojęcia, nie? Bez kitu. Ten zaraz zginie. Dobra, Esa. czterysta jedenaście. Szczerze mówiąc, ja mogę tutaj nawet dostać, nie? trzysta pięćdziesiąt sześć. No trochę zabolało. Ale to nic. Dobra, Esa. Jedyna pitewka, która najlepiej wyszła, nie? Bez kitu. Końcówka będzie najlepsza, nie? Jak komuś się spodobało, łapeczka w górę, sub i komentarz, nie? Narka.